Dawaj, ucinaj, bo to trzeba zapakować.
To ta lampa i co jeszcze?
Lampa i to jeszcze.
Dobra, czekaj, to trzeba obłożyć tym.
Jeszcze jedna lampa.
Jeszcze jedna lampa, czekaj.
Jeszcze jedna lampa, tylko tam taka srebrna od Mercedesa wybuchła.
Cześć!
O, cześć.
Dobry.
Jeszcze jeden dzień, jeszcze jedna lampa.
Dobry.
Co tam, co tam, co tam, co tam, co tam?
No tak.
Dlaczego ty się pytasz co tam? No byś powiedział jak.
No jak?
Bardzo dobrze.
Pakujemy.
Ciepło się zrobiło.
Ja się rozpiąłem od wczoraj.
No bo przywiozłeś tak ciepło, proszę siebie, że śniegu już nie ma, no to co?
No właśnie. <laughs>
Dobra, chłopaki, widzę, że jesteście w robocie, w natarciu, superancko.
Cały czas.
Yy, wiecie, co się stało?
No co, mamy lżejszą robotę.
Lżejsze. Lżejsze. Pierwszy raz obejrzało nas przez jedną dobę sto dziesięć tysięcy ludzi na YouTubie.
O Jezu.
No ale jakbym zagrał, to byłoby dwieście tysięcy ludzi.
No co?
Może dlatego, że ciebie nie było, to tyle nas obejrzało.
No właśnie.
Nie wiem, zawiało mnie dlatego.
No, zawiało.
<laughs>
Słuchajcie, bardzo wam za to dziękujemy, że nas obejrzeliście, że was w ogóle tylu obejrzało ten filmik. Jest to dla nas bardzo, bardzo fajne. Chcielibyśmy wam bardzo podziękować, tym bardziej, że nigdy tak bardzo nie promujemy tego kanału. Nie prosimy was o te suby, jakieś tam dzwoneczki, nas za bardzo się na tym nie znamy, ale chcemy zrobić tego live'a na, na sto tysięcy subskrypcji naszych. To bardzo was dzisiaj prosimy, dajcie lajka naszemu kanałowi, żebyśmy nagrywali jeszcze więcej.
Paweł powiedział, że nie prosimy, a właśnie, że my bardzo prosimy.
Bardzo prosimy.
Subskrypcje!
Tak. <laughs>
sto tysięcy czekamy, tyle ile oglądalności, tyle żeby było subskrypcji.
Właśnie, właśnie.
Wczoraj, wcześniej nie prosiliśmy, teraz prosimy, dajcie lajka, dajcie, dajcie lajka, dajcie suba, dajcie lajka.
Tak jest.
No jeszcze, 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 jeszcze.
No.